Cześć, witajcie moi drodzy, czwórka z tej strony, a przed wami kolejny odcinek Co to jest?, w którym to przyjrzymy się tym razem małej, niezależnej gierce kryjącej się pod nazwą Galaxy Admirals, a dostępnej na komputery osobiste z systemem Windows, macOS oraz Linux. Za grę odpowiada ekipa z Jet Dog Studios i jeśli nie kojarzycie tych gości, to w zasadzie nic się nie stało. Tak naprawdę jak sprawdzałam, co do tej pory zrobili, to nie stworzyli nic bardziej pociągającego, a w ramach ciekawostki powiem wam, że szukając informacji, na jakie platformy dostępne jest Galaxy Admirals, odkryłam, że twórcy chyba zapomnieli zaktualizować swojej strony www, bo Galaxy Admirals tam w ogóle nie było. No ale tak czy inaczej, mamy tu do czynienia z nieskomplikowaną, acz całkiem wciągającą strategią turową, w której to gracz zarządza bazą kosmiczną oraz flotą, która tą bazę ochrania. To, że ta flota ma zdecydowanie bardziej skomplikowane zadanie, bo tą flotą mamy tak naprawdę zniszczyć bazę przeciwnika. Całość odbywa się na takiej heksowatej planszy, w której co turę się ruszamy i co turę też zyskujemy kryształy, które są walutą, za które będziemy kupować jednostki. Jeżeli całość wygląda trochę wam jak Neuroshima Hex, to w zasadzie to jest bardzo dobre skojarzenie. Gra się podobnie, chociaż są pewne różnice. Jedną z nich jest to, co rzuca się już na pierwszy rzut oka, czyli to, że po każdej turze plansza się lekko zmienia, bo heksy się obracają. Za każdym razem, kiedy kończymy turę, to w tym momencie heksy się obracają, zmieniając troszeczkę swoje położenie, tak samo jak wszystkich jednostek oraz obiektów, które są na planszy w tej chwili. I w ten sposób gracz musi cały czas analizować sytuację, bo ona się cały czas zmienia. Trzeba się zastanawiać nad tym, gdzie mój statek teraz stoi i gdzie będzie stać za chwilę, bo to wcale nie jest takie super oczywiste. Mimo że człowiek w głowie ma to, że ta plansza za chwilę się zmieni, to jednak szczególnie na początku jest to cały czas zaskakujące. Na planszy oprócz samych jednostek i bazy znajdują się też przeróżne obiekty, które mają urozmaicić grę. Przeszkody takie jak asteroidy, dodatkowe zasoby lub na przykład kryształy umożliwiające odbicie promieni lasera, bo na przykład statki, które atakują laserem, mogą strzelać tylko przed siebie, no chyba że przed sobą mają właśnie taki specjalny kryształ, który może odbić ten promień pod jakimś kątem i dzięki temu zaatakować nagle bazę wroga. Szczerze powiedziawszy, mi się tak kiedyś zdarzyło, ale nie w tą stronę, że ja tak genialnie kogoś zaatakowałam, tylko ktoś mnie I z tego tak bardzo mi to utkwiło w głowie. <laughs> Jakby tak bez przygotowania wskoczyć w rozgrywkę, to trochę trudno byłoby to wszystko ogarnąć, bo tych obiektów jest już całkiem sporo, chociaż nie jest to jeszcze koniec, bo ta gra jest w wczesnym dostępie i warto to od razu zaznaczyć. No ale żeby uniknąć sytuacji, w której gracz nagle wrzuca się na głębokie wody i w nich tonie i od razu zniechęca się do gry, twórcy stworzyli tutorial. To jest w zasadzie kampania, w której trzeba przynajmniej przejść kilka pierwszych misji, żeby móc się dostać do innych trybów gry. I to jest bardzo, bardzo, bardzo fajne według mnie. Gdyby nie fakt, że napotkałam jeden błąd, w którym to głównie grałam na drugim komputerze i potem przesiadłam się na mój główny komputer, żeby nagrać dla was materiał i odkryłam, że gra nie zauważyła, że ja już ten tutorial przechodziłam i musiałam go robić od początku. No ale cóż, to wczesny dostęp. Widziałam we wczesnym dostępie gorsze błędy niż niezapamiętany tutorial i jako że jest to jedyny błąd, na który napotkałam w czasie gry, to jestem w stanie to wybaczyć. Jest jednak jeden problem, z którym w tej chwili Galaxy Admirals się bardzo mocno boryka. Rozgrywka jest pomyślana tak, że jak już przejdziemy ten tutorial, to mamy wskoczyć w ogień walki z innymi graczami i wykazać się naszymi strategicznymi talentami. I wszystko byłoby super, gdyby inni gracze tutaj byli. A niestety jak się wchodzi do lobby, to jest ich może 5, 4, może czasem 6. I to jest tyle. Ja wiem, gra jest w tym momencie we wczesnym dostępie, więc mam jeszcze bardzo dużo nadziei, że gracze tutaj przybędą, bo to jest prosta, ciekawa gierka, która może po prostu wypełnić nam te 10 minut, 15. Partia w zasadzie trwa 5 minut, jeżeli gramy z łatwym przeciwnikiem. Pewnie jeżeli gramy z trudnym przeciwnikiem, to trochę więcej. A jest nadzwyczaj satysfakcjonująca. Na dodatek gra kosztuje śmieszne 99 eurocentów. A teraz jest jeszcze w promocji, w 50% promocji, więc już generalnie to są śmieszne pieniądze. Nawet dla tych 2 godzin, jakie z nią spędziłam, między innymi w komunikacji miejskiej, dla mnie zakup już się opłacił, bo było ciekawie i pewnie będzie. Swoją drogą, to, że w tej chwili nie ma multiplayera, trochę rekompensuje fakt, że można grać z graczami na jednym komputerze. Więc jeżeli macie ze sobą przenośny tablet i jesteście w podróży, to w taką strategię możecie grać na przykład z przyjacielem, bądź też wrogiem, który siedzi obok was. No tak czy inaczej, z osobą, która jest obok. I tak. Ogólnie rzecz biorąc, już w tej chwili produkcja jest nadzwyczaj grywalna, a twórcy chcą tam wcisnąć jeszcze dużo więcej niż jedną nację i kilkanaście jednostek i kilkanaście obiektów. Jeśli dodamy do tego całkiem przyjemną oprawę audiowizualną i regularne update'y ze strony autorów, to nie mogę zrobić nic innego, jak polecić tą małą perełkę. Zdecydowanie ja dorzucam ją do mojej biblioteki Toaster Gaming, czyli do graniu w podróży na bardzo słabym sprzęcie. A wam polecam, jeśli nie kupić, to przynajmniej się zainteresować i obserwować tą produkcję, szczególnie jeżeli lubicie proste bądź też bardziej skomplikowane strategie. Mamy tutaj kandydata na mały przebój.
No dobra, moi mili. To tyle ode mnie w tym temacie. Bardzo dziękuję, że obejrzeliście kolejny filmik mojego autorstwa. Dajcie znać, czy się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę albo nawet komentarz. Tymczasem trzymajcie się, czwórka bez odbioru.